Witajcie! Dziś mam do zaprezentowania system wspierających na Discordzie. Jeżeli ustawimy daną frazę w swoim statusie, przykładowo adres waszego serwera, możemy odebrać specjalną grupę na Discordzie. Wszystko jest możliwe do konfiguracji, właśnie teraz się wam wyświetla. Warto wspomnieć, że jeżeli ktoś będzie miał grupę wspierający i zmieni status na Discordzie, bot automatycznie zabierze mu tą grupę. System posiada również topkę wspierających, dzięki czemu wyróżnia to osoby. Do czego jest przydatny taki system? Jest to darmowa reklama serwera, ludzie ustawiają wasz adres w statusie, wy im dajecie benefity. I współpraca jest wyrównana. Rozwijajcie swój serwer, a ja życzę miłego oglądania. Wpadajcie na Discorda z opisu.
Games no more. Tiny bit of video game. I guess I still play fucking video games. Yeah! That's it. That's the one. It's on the album.